Siemano ludziska, witam w kolejnym odcinku z Uncharted'a. Kontynuujemy sobie naszą wyprawę na Madagaskarze i jedziemy sobie dalej.
Możliwości, wikingów. Wiesz, jak ci piraci się tu dostali?
Dalej lecimy w offroad, dalej lecimy sobie zjazdem niczym Robert Kubica.
Potem Brazylia, przez Atlantyk do południowej Dotarli tu korzystając wyłącznie z papierowych map i obserwacji gwiazd.
I zobaczymy, dokąd zajedziemy.
Ej, zbędny wykład. Użyłem w marynarce.
Chodzi mi o to, że my mamy znacznie łatwiej.
Może, eh, ale i tak tracimy dużo czasu.
Dobra, e, tutaj jak tu wjedziemy, to już nie wyjedziemy.
Moja wina!
Ale i tak trzeba wjechać, i tak trzeba wjechać, więc no. E, I to chyba jedziemy tutaj.
A to znalezisko.
O, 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 o.
No, są tam.
Rave?
Co tam mamy?
Rave.
Kręcą się jacyś wojskowi.
Ludzie Nadine?
Dokładnie.
Cholera jasna.
A, wygląda, że znaleźli stary obóz kolonistów.
Ale nie ten, tak?
Tyle dobrego.
A jakie są złe wieści?
Jest jak w chuj.
Że to jest jedyna droga do wulkanu.
No i jedna droga.
Szlag. Musimy ich zdjąć.
Jakiś gryplan, Nate?
Róbcie to, co ja.
Czy co, wpierdalamy się, czy jak? Czy co, nie wiem, czy my się wpierdalamy, czy... Czy robimy to jakoś po cichu? W każdym razie spróbuję to zrobić po cichu. Nie mam za dużo amunicji.
Jak idzie?
Więc jak na razie bym spróbował to zrobić po cichu.
Czekamy tylko na sygnał od Nadine, żeby wysadzać.
Jak się nie uda, no to trudno się mówi.
Skończmy to i chodźmy dalej.
Bo tu mamy jednego.
Do kiedy mamy tu być?
Ktoś się to na nas patrzył, a ten gość się patrzył.
Jakieś wieści od pozostałych?
Gdzieś tu mogłem się chwycić czegoś, tylko nie wiem czego i gdzie.
Że jesteśmy gotowi.
Kazali nam czekać, więc czekamy.
Co za...
Można by spróbować od tej strony.
Przekaż mi dowodzenie, a raz, dwa to wszystko zakończę.
Ostatnio wysadziłeś prawie całą ulicę, <laughs> więc chyba lepiej będzie, żeby tym razem dowodził ktoś inny, nie?
Szybko pójdzie ból.
Chętnie przekażę to Nadine.
Dobra, jak na razie spróbujemy to zrobić po cichu, nie wiem, jak to wyjdzie. Chociaż pewnie i tak się skończy ten, że będę musiał się napierdalać z nimi. Więc nie wiem, czy robienie tego po cichu ma w ogóle jakiś większy sens. Jest tylko i wyłącznie marnowanie czasu. Po prostu zacząć się napierdalać.
Mam ich tutaj! Za wieżą!
Raczej to drugie. Pierdolę czekać.
Nie ucieknie!
O ty kurwa.
Nie wygrasz!
No co jest, kurwa? Snajperów jeszcze kurwy mają.
Masz za swoje.
Kurwa, granata, pojebało cię typie.
Ej, snajper!
Co ty kurwa nie powiesz? Dobra, jak na razie chyba wszyscy. Teraz z nimi to nigdy nie wiadomo. Mieniamy sobie na to, nie wiem co to jest za broń. Granaty sobie bierzemy. Ty kutasie. Który to fiut? Kurwa nie widzę go. O tu jesteś brudasie. A co miałem innego zrobić?
Okej, już po wszystkim.
Cholera jasna. Rafe i Nadine wysłali tu mnóstwo ludzi. Znajdą ten skarb choćby przez przypadek.
O, ile to amunicji, halo. Ile to amunicji jest, halo. Dobra, pojazd to ja wiem gdzie on jest. Bardziej myślałem, żeby się dostać na górę jeszcze bardziej. Bo tam też coś ciekawego może być. Dobra. Coś tu jeszcze ciekawego znajdziemy. Jakoś mogę się tu chwycić, tylko czego? A tego. No dobra, da się jeszcze tam wyżej gdzieś? Da się. A, to jest snajperka. Snajperka mi się na chuja przyda. Jeszcze mamy wyżej. Dobra, to jest chyba max maxów. I tutaj możemy sobie zjechać. Czyli w sumie to było takie wspinanie się po nic. W sumie to było takie wspinanie się po nic. No dobra.
Przynajmniej żeśmy znaleźli trochę broni i amunicji. Tutaj coś jeszcze mamy, ale nie mogę więcej tego wziąć. Granatów też mamy wystarczająco. Więc teraz zostałem chyba nic innego niż tylko wrócić się po... O, to co to jest? Uuu, hello there. Co my tu mamy? Uuu, hello there.
Patrz, kolejny symbol.
A, Adam Baldridge. Przez chwilę rządził Kings Bay. Był kupcem i handlarzem niewolników. Obmierzły typek.
Ale się obkułeś.
Ta. Dużo czytałem w więzieniu.
Miałeś czas, to czytałeś, nie? Nie było co robić. To mogłeś sobie wziąć książkę i poczytać. No sali jak się opadł, wyjebane. Dobra, samochód był gdzieś tutaj. Więc możemy się cofnąć po samochód i jechać dalej. Ten odcinek też może być podzielony na dwie części, ponieważ też sobie przysiadam troszeczkę dłużej. Wczoraj sobie przysiadam do Black Taila, teraz sobie przysiadam do Uncharted'a. Więc też może być ten odcinek, znaczy... To może być teraz taka seria nagrywana, więc mogę się nie żegnać pod koniec.
Będzie poduszku powietrze? Czy spadochrony?
Zobaczymy, jak to wyjdzie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Więc proszę się nie zdziwić, jeśli nie będę się żegnać i po prostu utnę to gdzieś tam po trzydziestu czterdziestu minutach. Zobaczymy, jak to wyjdzie. I chuj.
Jezu, ci piraci powinni popracować nad swoją infrastrukturą.
No jak się stąd wydostaniemy?
Ja już widzę sposób. Potrzebujemy ciągarki. Mek. I mek. Dobra. I uwaga, bo teraz będę szarpać. Teraz szarpnę sprzęgłem. Dobra.
Ruchy, ruchy!
Jedziesz, malina! Dobra.
Jedna leży, teraz druga.
Teraz trzeba zahaczyć o to drugie. Myk. I myk. Dobra. Uwaga, bo pierdolnie. I cała w tył. No jest co.
Ściągarka znowu w akcji, Sali. A nie mówiłem, że się przyda?
Jasne, mi chodziło tylko o to, że facet z siebie stary.
Obyśmy tu nie ugrzęźli.
Przynajmniej tyle, że wciągarka sama się jakby naciągnie. Nie musimy jej pomagać. Nie musimy wysiadać z samochodu i z powrotem dawać na miejsce.
Sali, jak dobrze znasz Nadine?
Tyle dobrego.
A co?
Tak sobie myślę, że może się do niej odezwiesz i przekonasz ją, żeby odwołała swoich ludzi.
<laughs> Ha, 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 tak, jasne.
A jak obiecamy jej większą działkę niż Rafe?
Nie, ona tak nie pracuje. Woli dostać pieniądze.
Patrzcie.
Ojej, oj.
East Shoreline.
A, nie bawią się w półśrodki.
I niestety są coraz bliżej wulkanu.
O tym samym pomyślałem. A co jeśli oni już znaleźli ten skarb?
Przeczesują to miejsce cal po calu, jakby już coś znaleźli, to nie prowadziliby poszukiwań.
Tak.
W sumie racja.
Masz rację.
Tutaj coś jeszcze mamy.
Myślisz, że warto zaglądać do tego budynku?
I don't know. Ale sobie zajrzę, bo czemu by nie. Ale sobie zajrzę, bo czemu by nie. Mm, tylko jakbym jeszcze miał czym się tutaj chwycić. Jak się tutaj chwycić?
Ach, cholera, nie skoczę tak wysoko.
Mm, może tutaj jakieś wzniesienie, cokolwiek. No dupa, troszeczkę lipa.
Mógłbyś wykorzystać auto. To tylko propozycja.
W sumie czekajcie, bo tam jest jakiś podjazd ciekawy i teraz jestem ciekaw, czy ja tam jakkolwiek podjadę. Bo tędy można by chyba wjechać.
Ej, Sam, jeśli pozwolisz, jak spędzałeś czas w więzieniu?
W sumie to głównie czytałem. Był taki jeden strażnik, który mnie polubił.
Nope.
Załatwiał mi książki z biblioteki.
Jakie książki czytałeś?
<laughs> Historyczne, zwłaszcza te związane z Averym i innymi piratami.
Dobra, jebać.
Tak na wszelki wypadek.
Nie wiem, jak tam wjechać.
Jasne.
Chyba że tędy jeszcze spróbujemy.
Wiesz, poza czytaniem książek, robieniem pompek, paleniem fajek, unikaniem bujek, miałem dużo czasu na własne cele.
Ale za wolno jedzie.
Z grubsza tyle.
O kurwa. Zdecydowanie za wolno jedzie.
Sam byłeś skorumpowany ze strażnikiem. Czemu nie szepnąłeś nam słówka przez niego?
No, próbowałem. Poprosiłem, żeby wysłał list na twoją skrzynkę.
Nic nie przyszło.
Bo naczelnik nas przyłapał. Spuścili mi niezłe lanie. O strażniku słów zabrakło.
Jezu.
Niedługo później naczelnik umieścił mnie w celi z Alcazarem. Nie spodziewał się, że się polubimy.
No tutaj ten raczej ciężko będzie nam wjechać.
Wiesz, tak sobie teraz myślę, ja chyba kiedyś miałem do czynienia z Alcazarem. Jeszcze zanim was poznałem.
Serio? Jakim cudem jeszcze żyjesz?
Wtedy był zgoła innym człowiekiem. Dopiero zaczynał swoją przestępczą karierę. Sprzedałem jego szefowi kilka drzeworytów, które przemyciłem z Japonii. Lubił szogunów i Alcazar był pośrednikiem.
Jak się zachowywał?
Wygadany i porywczy, jakby lada chwila miał wybuchnąć.
<laughs> W takim razie niewiele się zmienił.
Zgarnąłem pieniądze i czym prędzej się zwinąłem.
Hmm, czyli żeś miał na pięku z Alcazarem.
Hej!
Chwila. Opowiem kawał.
O, super. Znowu to samo.
Przychodzi baba do lekarza z żabą na głowie.
Dobra.
Lekarz pyta: przepraszam, co pani dolega?
<laughs> A żaba na to. Coś mi się do dupy przykleiło. <laughs> O, uwielbiam ten żart.
Ja pierdolę, jakie to było suche. Ja pierdolę, jakie to było kurwa suche. Aż mi się pić zachciało, nie?
Wybaczcie, wybój! Patrzcie na to, chłopaki.
To co?
Nie wiem, ale chyba się zaraz dowiem. To sobie wysiądę.
Super.
Nie wiem w sumie jak to wygląda. Aż sobie wejdę troszeczkę dalej i zobaczę, coś tutaj jest ciekawego. Ale raczej nie ma, więc whatever. Lecimy dalej. Jeśli tu jest jakaś skrzynia do otworzenia, to są jakieś te kamienie. Dobra, lecimy dalej. Idziemy, dojedziemy. W sumie tego musi się najbardziej dowiedzieć.
Ej, chłopaki, za tym wzgórzem jest kolejna wieża.
Ojej, oj.
Kręcą się tam jakieś typki z Shoreline?
Trudno powiedzieć.
Jakoś nie widzę nic specjalnego tutaj.
No, wydaje mi się, że jesteśmy tu pierwsi.
Rozejrzyjmy się i jedźmy dalej.
Most zwodzony. Powiało średniowieczem.
Wiesz, nie stawia się takiego mostu, jeśli nie chce się czegoś
Dobra, możemy się tu rozejrzeć, jak to tutaj wygląda.
Ochroni.
Trzeba będzie ten most opuścić. Ale coś czuję, że tutaj będziemy się napierdalać. Bo mamy te beczki wybuchowe. Więc coś mi się wydaje, że one są tutaj nie bez powodu. Ale czy mam rację? Tego nie wiem.
Kolejny symbol.
Rozpoznajesz go? Co to może być?
Tak, to znak Anne Bonny.
Mhm.
Grasowała po Karaibach. Myślałem, że zmarła w więzieniu.
A przynajmniej tak podają źródła.
<laughs> W sumie.
Avery pewnie i ją zaprosił.
No dobra. Mm, czy coś tu jeszcze więcej znajdziemy? Chyba nie. Tam na górze raczej nic nie będzie. Chociaż... Kurwa, czekajcie, bo tutaj zjedziemy sobie na drugą stronę. Tylko tutaj też możemy się bujnąć na drugą stronę. Więc w sumie na jedno wyjdzie.
I teraz chcemy odblokować ten most. I jak to zrobić?
Ach, cholera, schody są uszkodzone. Nie dostanę się do korby.
Poszukam czegoś, na czym można stanąć.
Mm, mm, mm. Szukam czegoś, na czym można by stanąć. No na tej bestii by można było stanąć. Tylko że się kurwa nie da. Ha. To jest kurwa dobra rozkmina. Jak tutaj to wszystko ogarnąć teraz? Czy ja coś tutaj znajdę? Raczej kurwa nie. Mm. Tutaj coś? Też tak średnio. To jest dobra rozkmina. Bo sobie można by było po tym wejść, bo to nie jest aż takie wielkie nachylenie jakoś. Więc można by było po tym wejść. Ale no, gra nam tego nie umożliwia niestety. O szkoda. Bo by nam to w cholerę ułatwiało zadanie. Eee, pam, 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 pam. No wiem, że ja tam muszę dojść. Tylko pytanie jest kurwa moje, jak?
Hej, młody! Słuchaj, na szczycie wieży jest jakaś wielka skrzynia. Może się na coś przyda.
Hmm. To jest dobry plan. I chuj, kurwa, nie trafiłem. I chuj, kurwa, nie trafiłem. Chuj bombki szczelił. Jeszcze musiałem, kurwa, nie trafić, ale dobra.
O, wydaje mi się, że jesteśmy tu pierwsi.
Rozejrzyjmy się i jedźmy dalej.
Wiemy przynajmniej, że nic tutaj za bardzo nie ma.
Most schodzony. Wiało średniowieczem.
Wiesz, nie stawia się takiego mostu, jeśli nie...
Wiemy, że niczego tutaj za bardzo nie ma.
Albo czegoś ochroni.
Tylko nie wiem, czy ten rysunek nam się tutaj zapisał. W notatniku naszym. Nie zapisał.
Kolejny symbol.
Rozpoznajesz go? Co to może być?
Tak, to znak Anne Bonny.
Mhm.
Grasowała po Karaibach. Myślałem, że zmarła w więzieniu.
A przynajmniej tak podają źródła.
<laughs> W sumie.
Avery pewnie i ją zaprosił.
Mm, Okej, dobra. I teraz tak, żeby tam wejść na górę. A, to jest dobra rozkmina. A coś tutaj? Ten, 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 teraz? Kurwa, tutaj jakie. Jaka dziurwa. Dobra, tutaj widzę, że mamy to. Możemy też spróbować wejść po tym.
W porządku.
Hej, uważaj na siebie, młody.
Spokojna twoja rozczochrana. Bo tutaj mamy podest. Mm, I teraz, i teraz, i teraz lecimy tędy. I teraz pytanie, czy ja tutaj doskoczę.
Schody są uszkodzone. Nie dostanę się do korby.
Nie o to mi kurwa chodziło.
Dobra, sprawdzę tam na górze.
Nie o to mi kurwa chodziło. Chodziło mi o to, żebyś się tam złapał tamtej prostopadłej ściany, a nie żebyś kurwa skoczył sto osiemdziesiąt stopni za siebie. Nie o to mi kurwa chodziło na tam.
Dobra, let's try again. Okej, dobra. O to mi chodziło właśnie, Nathan. O to mi chodziło. Dobra. No kurwa. No czemu mi się to autonamierzanie włączyło teraz, kurwa mać? Przeszkadza mi to, no. Kurwa. Jakie to jest zjebane. Tak, w teksturę sobie strzel. Wypierdalaj z tym gównem. Pierdolę, kurwa. Aha, czyli mam tutaj zablokowany widok, tak? No kurwa, zajebiście, nie? Zajebiście, kurwa, jesteście. Ja pierdolę, kto kurwa to robił. Kto kurwa tutaj to robił? Dobra, i tak widzę, że tutaj chuja byśmy doszli. <sighs> Jak ja mam to zrobić? Nie wiem, od tej strony coś. Ja też tak troszeczkę chuja. Ja też tak troszeczkę chuja. Ja pierdolę, jaki ty jesteś kurwa toporny, Nathan. Jaki ty jesteś kurwa toporny. A, tylko że wyszedłem teraz. A, chuj ci w dupę. No i czego się tutaj kurwa nie da złapać? Mm. No bo musiał tutaj chyba jakoś to... Przecież też kurwa nie. Nie wiem kurwa jak ja mam tam wejść. Jak ja mam tam kurwa wejść? No tutaj by się dało, ale tutaj kurwa Nathan jest upośledzony i on tak nie zrobi. Pierdolę. Bo tutaj by się tego mogło... Przecież też kurwa ciężko by było. Bo on też ma ograniczone te... On też ma ograniczoną... To ograniczone pole tego łapania się wszystkiego. Kurwa nie wiem. Jak ja... Nie wiem jak ja bym miał to zrobić. No bo tutaj bym się tego chwycił, chociaż... To w ogóle dostać się tam to jest rozjebane. Dostać się tam to jest przejebane. Od tamtąd bym musiał się dostać, ale... Kurwa jak?
Dostać się tam tylko kurwa jak?
Ej, młody! Słuchaj, na szczycie wieży jest jakaś wielka skrzynia. Się na coś przyda.
Fajnie, cieszę się. Fajnie, cieszę się, tylko kurwa weź się tam dostań jeszcze. Mogę to jakąś wskazówkę poprosić? Nie chcę samochodu, chcę jakąś wskazówkę. Myślałem, że jakoś się ten mur rozpierdoli trochę bardziej. A z tego co widzę, to chuja. Jak ja mam tutaj to zrobić, panie dzieju? Jak ja mam tutaj to zrobić? Nie, tam raczej nie chcę spadać. Bo nie wejdę z powrotem. Tam też raczej nie chcę spadać. Ja muszę coś tutaj zrobić z tą skrzynią, tylko jak ja mam to kurwa zrobić? Jak ja mam się tam kurwa dostać? O to jest największe pytanie. Tego przenieść nie mogę, to jest chyba amunicja. Nie no, to muszę tutaj jakoś to zrobić, tylko kurwa jak? Dobra, chyba znalazłem to, czego szukałem. Chyba znalazłem to, czego szukałem.
Ej, chłopaki! Za tym mostem stoi ogromna wieża! Największa ze wszystkich! Bingo.
Teraz trzeba to popchnąć. I jedziemy! Trzymaj się, Nathan. And here we are.
Ej, młody, wszystko w porządku?
Nic mi nie jest!
Nic ci nie jest?
Okej.
I'm fine.
Dasz radę?
Mhm.
Dobra, do zobaczenia.
Przyprowadzę auto.
Auto jest pod mostem, co ty chcesz, kurwa? Sali. Auto jest pod mostem. Dobra. Tutaj chyba powinno styknąć.
Wy się odprężcie, ja to załatwię.
To znaczy, tylko jedna korba, wiesz?
I otwieramy most.
Działaj dalej, młody.
Kurwa, naciskaj tylko Y.
Zostaw to!
Nathan, Shoreline!
Shoreline się!
O nie.
Oż kurwa mać.
Ach, ci pajace zaczynają działać Brenner.
Dobra.
Dobra, chyba wszyscy.
Ej, Nate, spadajmy stąd, zanim przyślą tu posiłki.
Dobra.
Już się robi.
Opuszczę jakoś ten most.
Dobra, opuścimy go kiedyś czy nie? I leci. Okej. O to chodziło. O to chodziło.